1. Szara farba i plakaty na ścianie za kanapą w salonie. Szara farba i plakaty na ścianie za kanapą w salonie. Projekt: Maria Malinowski, Maciej Olejnik, Maria Olejnik, Maciej Malinowski, Szokodesign. Fotografia Łukasz Nowosadzki. Archilens. Układ salonu jest otwarty. Centralne miejsce zajmuje tu narożna sofa oraz ustawione wokół pufy i inne siedziska. Ściana za kanapą została pomalowana farbą w jasnym szarym kolorze i ozdobiona pamiątkami z podróży na wyspę Bali, którą właściciele kochają. Plakaty i słomowy kapelusz prezentują się wyjątkowo pięknie. W salonie znajduje się także kominek typu koza oraz regał na ulubione książki. Część mebli i lamp inwestorzy przywieźli właśnie z Bali, resztę starałyśmy się dobrać tak, żeby całość idealnie pasowała do tego klimatu, ale żeby zarazem była funkcjonalna na co dzień, mówi architekci. Projekt Pocztówka z Bali. Konkurs Dobrze Mieszkaj. Najlepsze projekty 2. Beżowa sztukateria i obraz na ścianie za kanapą w salonie. Beżowa sztukateria i obraz na ścianie za kanapą w salonie. Projekt Małgorzata Bacik, Pracownia projektowa MM Architekci. Fotografia Patryk Polewany. Stylizacja Anna Zofia Bacik. Salon z kuchnią i jadalnią tworzą wspólnie wygodną, przestronną strefę dzienną. Chłodniejsze dni umila we wnętrzu ciepło kominka. Stanowi on też piękną ozdobę salonu. Ma stylową, klasyczną obudowę wykonaną z MDF-u lakierowanego na ciemny, granatowy kolor, który otacza wkład z białego kwarcytu. Naprzeciwko kominka na tle ściany wykończonej elegancką, subtelną sztukaterią i ozdobioną czarno-białym obrazem, ustawiona została beżowa kanapa. Towarzyszy jej stolik kawowy z lakierowanego mosiądzu oraz lampa stojąca. 80-metrowy dom. Mały, ale wygodny. Zobacz eleganckie, nowoczesne wnętrze. 3. Betonowe płyty i naturalny mech na ścianie za kanapą w salonie. Betonowe płyty i naturalny mech na ścianie za kanapą w salonie. Projekt Natalia Teixeira, Kasia Beresińska, Pracownia TK Architekci. Fotografia TK Architekci. Salon urządzony jest nowocześnie, ale nie minimalistycznie. Wzrok do razu przyciąga tu bardzo oryginalne, ciekawe wykończenie ściany za kanapą, którego nie znajdziemy w żadnym innym wnętrzu. Zdobią je dekoracyjne płyty z betonu architektonicznego oraz bardzo efektowny, naturalny mech chrobotek. Taka kompozycja idealnie pasuje do nowoczesnej stylistyki, drewnianej podłogi oraz szarości obecnych na kanapie, dywanie i zasłonach. 100-metrowe mieszkanie w Warszawie. Mech na ścianie w salonie. 4. Zabudowa meblowa na ścianie za kanapą w salonie. Zabudowa meblowa na ścianie za kanapą w salonie. Projekt Joanna Morkowska-Saj, Saj Architekci. Fotografia Fotomojito. Salon urządzony został w stylu skandynawskim. Jasna, uniwersalna kolorystyka tworzy idealne tło dla barwnych dodatków i mebli. W tym salonie ścianę za kanapą wykorzystani bardzo praktycznie. Mamy tu bowiem zabudowę meblową, która zapewnia mnóstwo miejsca na przechowywanie. Jej fronty są białe, więc całość wygląda lekko i nie obciąża wnętrza. Biel ciekawie przełamują jedynie drewniane wykończenia otwartych półek. Mieszkanie dla rodziny 2+3. Kolor w salonie, biała kuchnia. Piękne wnętrze. 5. Tapeta w palmy na ścianie za kanapą w salonie. Tapeta w palmy na ścianie za kanapą w salonie. Projekt, JT Grupa. Fotografia Juko Studio. Są delikatna, jasna kolorystyka kuchni kontrastuje z groszkową zielenią, zastosowaną w salonie. Znajduje się tu szara kanapa, okrągły stolik kawowy i miękki puf. Ścianę za kanapą wykończono dwoma różnymi materiałami. Na dole mamy pas zieleni, malowanej na delikatnych kasetonach sztukaterii, na górze ściany natomiast tapetę w palmy. Całą kompozycję podkreślają marmurowe kinkiety Tom Dixon Stone ze złotą żarówką. 6. Okrągłe lustro i eleganckie kinkiety na ścianie za kanapą w salonie. Okrągłe lustro i eleganckie kinkiety na ścianie za kanapą w salonie. Projekt, Studio Projektowania Miśkiewicz Design. Fotografia Anna Powałowska. Główne miejsce w salonie zajmuje trzyosobowa sofa wykonana na zamówienie w jasnym kolorze. Jej częścią jest mobilny puf, który może być oddzielnym siedziskiem lub dodatkowym stolikiem. Ścianę za kanapą wykończono sztukaterią w jasnoszarym kolorze i ozdobiono eleganckimi kinkietami oraz okrągłym lustrem, nawiązującym do stolika kawowego z okrągłym, lustrzanym blatem. Drewniana podłoga doskonale wpisała się w tę elegancką aranżację.